Patrz, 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 robi to, robi to, robi to, robi to, robi to, zrobi to. Ty to widzisz?
Siema, jestem Marek. Dzisiaj sprawdzimy, ile jest w stanie zrobić człowiek za pieniądze, ponieważ znajdziemy dzisiaj jakiegoś świra, który potrzebuje pieniędzy i będziemy mu wręczać tą gotówkę w zamian za wykonywanie wyzwań. Na samym początku zaczniemy od łatwych wyzwań, na przykład umyć kibel czy coś w tym stylu, a będziemy kończyć na skakaniu z mostu i zobaczymy, ile jest w stanie człowiek zrobić za pieniądze. Olejnik, sprzątaj!
Co? Może grzecznie trochę.
Przygotowałem szczoteczkę dla ciebie.
Nie będę żadną szczoteczką tego mył, jak mam sprzątać cały.
Cały czas to nosisz ze sobą?
Nie no, ale jak już tutaj przychodzę, to trzeba coś ogarnąć, bo syf jest taki, że to niemiłosiernie.
No to sprzątaj! Zrozumiałeś, co mówiłem?
No dobra, no to zaraz ci ogarnę tego gościa, tak?
Nie mówię o tym. Szukam gościa, który mi zrobi wyzwania.
A o czym? No to chyba słyszałem przed chwilą, co powiedziałeś.
Nie pyskuj do mnie.
Zaraz ogarnę, tak?
Bo zaraz ty będziesz robił te wyzwania.
A ile mam mieć lat mniej więcej?
Nie interesuje mnie to. Ma być człowiekiem, po prostu.
Ma być pełnoletni olejnik, żeby nam nic nie pieprzyli za to.
Nie musi być pełnoletni.
No dobra.
No jak nie musi być pełnoletni? Musi być pełnoletni.
Ty się nie odzywaj lepiej. Może być nawet z przedszkola.
Nie.
Byleby był ty.
Nie no dobra, ogarnę pełnoletnią osobę.
Swoją twarz najpierw ogarnij. Leć po tego gościa.
No dobra, dobra.
Ma robić wyzwania mi tutaj.
Pół godzinki jestem.
Będziemy zaczynać od wyzwań o wartości 10 zł, a skończymy na dziesiątkach tysięcy za skakanie z mostu bądź skakanie gdzie jeszcze można wskoczyć.
Nie wiem, nie mam pojęcia. No dobra, no taki teleturniej.
Albo za uprawianie seksu z olejnikiem.
A ty miałeś wyjść chyba.
No właśnie, wypadł, już, bo poszedł!
Ale patrz, to ci nagrywasz, ty jesteś jakiś chory? Co ty w ogóle powiedziałeś?
Idź stąd!
Ty masz coś z głową?
Idź stąd!
Może z tobą będzie uprawiał takie rzeczy.
Nie zapomnijcie o subskrypcji, kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu tam na dole oraz zamówcie moją płytę na www.kruszwil.pl. Zapraszam do oglądania.
Cześć, Marek.
Olejnik!
Co?
Siema, konserwator.
Bez pukania wchodzisz?
No jak do siebie.
Siema.
Ty na wyzwania?
Dobra, przyprowadziłem tutaj kolegę.
Co?
On na wyzwania.
Ty na wyzwania.
Tak, siema.
Cześć! Słuchaj, dzisiaj wyniesiesz ogromne pieniądze stąd, jeżeli będziesz w stanie zrobić wyzwania. Czy ty wiesz, że przed tobą teraz stoi cały świat i po prostu ten dzień może zmienić twoje życie?
Tak, nie wiem, co mam powiedzieć tu.
Nie, dobra, spoko, ja będę mówił za ciebie. Tak jak muszę mówić czasami za olejnika, bo olejnik...
Nie stresuj się.
Spokojnie, spokojnie. To tylko milion osób cię ogląda ponad. Nie ma czym się stresować.
Wiem.
A co się patrzysz?
Po co mam oczy? A co?
Żebyś ich nie stracił.
Marek, ale ty straszny jesteś teraz po tej walce.
Żebyś wiedział.
Naprawdę? Dobra.
Chodź kolego, chodź kolego.
Siema, to Adam. Olejnik mnie wziął z ulicy, żeby wyzwanie wziąć.
A wiesz, że będziesz mieć za to płacone, czy nie wiesz, że będziesz mieć za to?
Tak, będę wiedział.
Czyli wiesz, że będziesz mieć za to płacone, tak? Wiesz, ile będzie wyzwań?
Nie.
Czyli nic ci olejnik nie powiedział oprócz tego.
Nic, nie wiem, nic.
A wiesz, że zaraz robisz pierwsze zadanie?
Nie.
Jesteś na to gotowy?
Jestem.
Jesteś gotowy.
Tak.
No dobra, to co Marek?
Bardzo.
Trzeba tłumaczenia zasad?
On jest zestresowany, nie?
Zasady są proste, w zasadzie zasad nie ma.
Mocno, słyszysz? Ale nie wiem, on jest mocno zestresowany.
Ale mnie to nie interesuje, że jest zestresowany. To jest jego problem, nie mój.
No dobra, to wymyślaj pierwsze zadanie dla niego.
Ja prosiłem olejnika, żeby przyprowadził mi człowieka, który będzie robił wyzwania. Reszta mnie nie interesuje.
No dobra.
Zobaczymy, ile on pieniędzy chce.
No zobaczymy.
Liczysz na ogromne zyski?
No.
Ja też liczę na to, że dam ci dzisiaj ogromne pieniądze. Słuchaj, jak do ciebie mam się zwracać? Adam.
Adamek.
Olejnik, chodź tu!
Idę, idę, co jest?
W tej chwili idź po grzebień i masz uczesać naszego gościa.
Przecież on włosów nie ma.
W takiej rozwalonej fryzurze ma występować? W tej chwili!
Ale jak ja mam tu uczesać, jak tu nawet...
Olejnik!
Ale tu nie ma włosów, stary! Jak to?
Dobra, Marek, może rzeczywiście przesadzasz. Może daj mu pierwsze wyzwanie.
Pierwsze wyzwanie będzie następujące. Musisz przeczołgać się po chacie.
Za ile?
A ile byś chciał?
Trzy dychy.
3 dychy?
<laughs>
Myślałem, że rzucisz 3000. Dobra, możesz się czołgać.
Już?
Mhm.
Po całym domu, tak?
Po całym domu. Ile uznasz za słuszne?
Jak żołnierz.
To jest to pierwsze zadanie, tak? Co?
Trudne czy łatwe?
No chyba łatwe, nie? Jak myślisz, konserwator?
Olejnik, dołącz do niego.
Nie no, chyba za łatwe trochę.
Ale za 30 zł to milion osób ogląda, nie?
Dawaj, dawaj.
No to daj mu 50 i ja na nim usiądę, niech się wtedy przeczołga.
A co ty chcesz połamać?
Dwie stówy. Dwie stówy.
200.
To weź zwiększy poziom, niech za stówę usiądzie na nim konserwator.
Dobra, to wracamy do punktu wyjścia.
Już nie musisz się czołgać.
Już nie musisz. 30 zł dam ci przelewem albo gotówką po filmie po prostu. Jak sobie nagram do internetu film, w takim razie wracaj tam i zaczynamy czołganie z konserwatorem na garbie.
Za stówę. A on nie da rady.
Da radę.
Nie da.
Ile? 350 już ważysz czy nie?
Chyba z tobą na plecach. Co ty? Nie.
Chodź, chodź. Także tak jak słyszeliście, następne zadanie będzie polegało na tym, że nasz ochotnik będzie musiał przeczołgać się z konserwatorem na plecach. Ale wcześniej zważymy sobie konserwatora, także wskakuj na wagę. Ile ty tam ważysz? 292 kg, 400 gram. Także chodź kolego, chodź kolego. Przed tobą, no niezłe wyzwanie. Musisz się teraz położyć. Konserwator skakuje na twoje plecy.
Żeby nie połamał. <laughs>
Spokojnie, spokojnie. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że cię połamie.
Dobra, dasz radę.
No i teraz czołgaj się. Słuchaj, no stuwa jest do zarobienia, dawaj, lecisz!
Ty daję radę.
Idzie jak petarda, nie?
Z konserwatorem na plecach.
<laughs> Ty czołga się, pieprzony.
Wal do kuchni i zrobię se kawę.
No i jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, żeby się zmęczył.
Nie no, niech doczołga się dotąd. Tutaj dotąd. Do końca kafelków tych musisz się doczołgać.
A ty, konserwator, jak się bawisz?
Wyśmienicie, Marek.
Byłeś już kiedyś w takiej sytuacji?
Nie.
A jak?
Zmęczony?
Będę częściej tak
Mega! 280 kilo robi swoje.
92. 292.
O, już nie daję rady, już nie daję rady.
Da radę, co ty?
Dawaj, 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 dawaj. Masz dobrą taktykę. Rękoma rób to. Dawaj, dawaj.
Blisko jesteś.
Ty, Marek, chcesz wydać te pieniądze, czy nie? Jakoś go przytrzymać, żeby tam nie latał, czy co?
A dasz radę go przytrzymać?
No jasne.
Czyli?
Dawaj, dawaj, jeszcze kawałeczek, dosłownie.
Trzymasz go teraz? Nie da rady. Dobra, to się normalnie, no szkoda gościa, zarobi sobie stówę.
No dawaj, no pomogę ci.
No troszeczkę mi pomóż.
To wygląda trochę tak dziwnie.
No.
Dobra, proszę.
Dobra, doczołgał się.
Także powiem ci, że stuwa jest twoja. Wracaj do biurka, bo będziesz zaraz zerował browara.
Jak się czujesz?
O, strasznie.
Dobra, nie robimy przerwy, dawaj do biurka. Zarabiamy kolejne pieniądze. Wyzwanie za 150 zł, zerowanie browara. Tutaj przygotowałem dla ciebie browara, otwieraj go.
Czekaj, ja otworzę. O Jezu.
Zębami, zębami, prawdziwy chłop z ulicy potrafi zębami. No to chyba nie jest żadne wyzwanie, to bardziej przyjemność, jak widzimy.
To może dwa ma wypić za 150.
No.
Niech poczeka, odpocznie i niech wyzeruje.
Ale wiesz, że mnie interesuje mnie to, że jest zmęczony.
No ale no zobacz, jak on wygląda, no kurde.
Myślisz, że interesują mnie uczucia innych ludzi? Ja muszę film nagrać. To ja ustalam zasady.
Beknij sobie, jak chcesz.
O, odbiło się. O tu, o.
Dobrze, dobrze. Nie, niech leży.
Nie, nie ruszaj, nie ruszaj.
Nie, dobra, niech leży. Dobra.
Doszedł do siebie już? Na pewno? Olejnik!
Co?
Chodź tu. Podaj mu do rąk piwo.
Otworzysz mi? Czy nie?
Muszę iść po klucze.
No, masz zęby.
No. 1, 2, 3, 0 wanko.
150 zł, właśnie, że 150 zł.
I browar za darmo w sumie. To co, następne wyzwanie, jazda pod wpływem.
No można powiedzieć, że... Nie, bez przesady.
O, ale dobre.
Jeszcze jedno? To tak poza filmem już może, co? Dam ci. Bo mam spory zapas. Olejnik!
Co?
4 browary! Także napijesz się i zaczynamy kolejne wyzwanie. Taki bonus ode mnie.
Dobra, ja mam pomysł na za 250.
A wiesz, na co ja mam pomysł?
Na co?
Nie mam pomysłu żadnego.
A ja mam za 250.
Dobra, niech się chłopak napije i dopiero będziemy robić wyzwania. Olejnik! Po browary!
No już idę, no!
Dawaj, dawaj, bo pić mi się chce.
No! Dobrze, dobrze, trzeba tępić olejnika.
Szybko.
Zamknij mordę tam, zaraz ciebie będę tępił.
O nie! Masz następne zadanie? Bicie olejnika.
Teraz zadanie za ile? 250?
Zadanie za 250 zł. Słuchaj, będziesz musiał tutaj ustać w samej bieliźnie. Nie jest to strasznie trudne, jest to trudne po prostu.
No zimno, mega zimno jest.
Rozumiem cię doskonale, ale słuchaj, nie interesuje mnie to, co czujesz. Ja po prostu daję ci pieniądze, ty robisz wyzwania za pieniądze. Rozbierasz się do samej bielizny, stoisz tutaj.
Zawsze możesz zrezygnować. Gwarantowana jest stówa. To tak jak w milionerach.
Tylko że tutaj miliona nie wygra.
No nie wygram, nie wygram, no.
Chyba że chce skakać z mostu.
Kurde, dam radę.
Zrobisz to?
Zrobię.
Serio?
Serio.
No dobra. To tu, wrzucaj do domu po prostu.
Lecimy do samej bielizny, ubrania daj olejnikowi, on ci je przytrzyma, uruchamiam za chwilę stoper i 5 minut będziesz musiał sobie po prostu postać.
Skarpetki chyba może sobie zostawić, co?
Może, może, jak najbardziej.
Oczywiście wszystkich chętnych, którzy chcą się zapisać do tego teleturnieju, zapraszamy bardzo serdecznie.
No on tak...
Włączaj stoper.
Stoper. Zaczynamy 5 minut, olejnik będzie cię pilnował, ja będę stał obok, kamerzysta będzie pilnował kamery.
Zimno?
No mega.
Minęło 11 sekund, wszystkie techniki są dozwolone oprócz ubierania się.
<laughs> Dobra. Weź idź po piwko to.
Dobra, jeszcze...
Będzie kurwa lepiej. <laughs>
To jeszcze piwko se walnie na tej scenie, bo chcę.
No to otwórz mi.
No nie mam przy sobie.
Spokojniczko.
Weź zębami, dasz radę?
No nie dam rady już.
Dobra, czekaj.
O.
4, 3, 2, 1. Gratuluję. Udało się.
O, no, udało się.
A kto ci dał piwo?
Olejnik.
Olejnik!
No piwko chciał, to mu przyniosłem.
Czemu rozpijasz uczestników?
Nie rozpijam, sam chciał piwko.
Chcesz na wątrobę dostać?
Ciebie się nie boję.
Boisz się, tylko nie wiesz o tym.
Dobra, zajmij się uczestnikiem.
Gdyby nie ja, to byś głodny chodził.
Ty, ale on już poza czasem stoi.
No w sumie to fakt. No.
No to może niech się ubierze i
No dobra, dobra.
Olejnik, oddaj mu ubrania.
No to może niech wejdzie do domu, no już bez przesady, Marek.
A czysty jesteś?
Zobaczcie. No jestem czysty.
Mam nadzieję.
Trzymaj.
Spokojnie, teraz będzie tylko gorzej.
To co, zadanie za 250 to teraz za 500, co?
Zrobię. Mamy przygotowane... W sumie nic nie mamy przygotowanego, jeżeli chodzi o rekwizyty.
Ja mam.
Bardziej będziemy wychodzić teraz na dwór i on będzie po prostu w różnych rzeczach coś robił.
Za 500 zł, słyszysz teraz wyzwanie?
500?
No.
No, to tyle pieniędzy, co?
No.
Co byś za to kupił? Powiedz, co kupisz za wygraną. Za 5000 złotych, co byś zrobił? Pierwsza myśl.
Pierwsza myśl, no nie wiem, kupiłbym sobie ciuchy, buty i tyle, bo no mam troszeczkę bidę w domu.
To się ceni. No dlatego tutaj jesteś, żeby robić wyzwania. Zatem nie martw się, będzie tylko coraz gorzej. Za chwilę robimy kolejne.
Gotowy?
O.
Tu nie chodzi o same pieniądze, tu chodzi o odblokowanie możliwości na zarabianie kolejnych pieniędzy, bo nie wykonując tego zadania nie dostaniesz ode mnie kolejnych, zatem no po prostu zapraszam. Wiesz, o co mi chodzi? Chodzi mi o kąpiel w błocie. Kąpiele w błocie są płatne w spa, tutaj masz za darmo.
No dobra.
Dobra, dawaj konserwator,
Cieplutka woda.
Musisz się położyć teraz, nie?
przygotuj się.
Dobra, let's go, kładziesz się.
Staraliśmy się, żeby była jak najcieplejsza, ale no nie byliśmy w stanie zrobić nic więcej. Mam nadzieję, że zrelaksujesz się w naszym spa.
No, szeroko nogi, żeby weszło kółko.
Yeah.
O.
Cyk.
No dobra, teraz musisz go przysypać całego, nie? Połóż się. Musisz się położyć, na serio musisz się położyć. Raz.
To jest najgorsze, nie?
To jest
Ale
Dawaj, raz,
najgorsze.
im szybciej to zrobisz, tym...
dwa, dawaj konserwator szybko. Yeah.
O.
Twardy zawodnik z siebie ci powiem, szczerze mówiąc.
No.
Zimno?
No trochę.
Jak się czujesz? Powiedz, jak się czujesz.
Mega zimno.
Ale warte 500 zł?
Zdrowo. Warte, warte.
Super, to w takim razie następne wyzwanie jest za 1000 zł i jest troszeczkę łatwiejsze. Możesz w sumie już wyjść.
Łatwiejsze?
Mi się wydaje, że jest łatwiejsze.
A nie powinno być cięższe?
Dobra, słuchaj, wychodź i od razu biegniemy do stawu, bo będziesz musiał wykąpać się w tym stawie.
Wstawaj. Wstawaj i biegniemy tam, biegniemy tam.
Od razu się opłuczesz.
Dawaj, no i lecimy, dzida.
Olejnik!
No.
Ręcznik!
Już, już, już.
Ale po co mu ręcznik?
I słuchaj, tam jest...
Nie dawaj mi teraz ręcznika!
No nie teraz, dobra, dawaj, chodź, lecisz, biegniemy.
Dawajcie szybko! No dawaj, kurwa, bluza, ej!
Masz? No dawaj szybko, no co chłopak marznie.
Kieliszek jak się! Kieliszek!
Dobra, bez kieliszka.
Macie kieliszek?
Dobra, damy radę, dawaj, biegniemy.
Macie? Macie kieliszek?
Nie.
Walisz kieliszek.
No dobra, walisz.
Pito, żeby się rozgrzać. Pije? <laughs> Te wyzwania są naprawdę hardkorowe. No dobra, dostał teraz.
O!
Wchodzisz, opukujesz się, musisz się opukać, nie? Najlepiej po prawej stronie, słyszysz?
Najlepiej wejść, nie skacz.
Po prawej stronie masz.
A czekaj, jak on potem...
Tu. Mhm. Po tej stronie jakby zszedł.
Później z powrotem.
Wejdzie, spoko, ja mu podam rękę.
Dobra, i weź się teraz zanurz tak, żeby się opłukać. Opuść się. Jak, ciepło czy nie? Jeszcze musisz troszeczkę opłukać.
O,
Jeszcze ostatni raz. Opuść ręce tylko. Bo masz strasznie brudne ręce. I ci daję spokój. 1500 zł. Dobra, zajebiście. Zrobił to.
Zrobił ode mnie wielkie gratulacje.
Jest w miarę czysty.
ale to kurwa ta woda jebie.
Śmierdzi?
No, bagnem takim, fu.
Czym?
No powiedz, czy było warto za 1500 zł.
Było warte, ale tak mi zimno, że teraz będzie
Dobra, teraz musimy go ogrzać, nie?
No koniecznie.
było.
Dawaj, idziemy szybko do domu. Ogrzejesz się i jeżeli będziesz chciał, robimy kolejne. Jeżeli nie będziesz chciał, to zabierasz pieniądze? Chodź, idziemy.
Dobra, chodź, idziemy, bo rzeczywiście już źle wygląda.
Także jesteśmy na parkingu w galerii handlowej, co otwiera nam drogę na kolejne zajebiste pomysły na wyzwania. Mam m.in. kamerę z długim obiektywem.
No widzę, Mareczku. I co mamy zamiar zrobić?
Mam do tego mikrofon bezprzewodowy, taki co sobie wpinacie, zakładacie gdzieś tutaj i się nagrywa. A to oznacza, że na pewno będą ujęcia z ukrytej kamery, co otwiera nam drogę na wiele, wiele różnych nowych możliwości. Więc zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić następnych zajebistych filmów takich jak ten. Kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole.
No dobra, ale co ma robić? Bo on czeka cały czas na wyzwanie.
No ja wiem, że właśnie kolega się tutaj stresuje, tak rozkminia, co ja wymyślę, albo co ty wymyślisz, dlatego jeszcze chwilę cię podtrzymamy w niepewności.
No właśnie. Się boję.
Czyli co, gdzie idziemy?
Idziemy na górę, póki co nic nie mówię, mogę tobie powiedzieć na ucho. Weź poczekaj, weź poczekaj, bo ja widzę, jak bardzo ty ciekawy jesteś, dlatego jeszcze ci nie powiem, dopiero na miejscu się dowiesz.
No. Poczekaj. No, weź mi powiedz.
Nie bodzuj! Dwie opcje realizujemy na pewno. Może jak będzie chciał grać dalej, to zrobimy kolejne. Za 2000 myślę, że albo fontanna, albo pójdzie do jakiegoś sklepu, zapełni cały koszyk, a na końcu powie, że rezygnuje. Nie wiem, co pierwsze według ciebie, fontanna czy koszyk?
Sklep, bo jak fontanna, to go wyrzucą.
No, zapełnia cały koszyk, na końcu mówi, że rezygnuje.
Okej.
Wiesz, to takie aż głupio byś ci się zrobiło.
No.
Nikt by to takiego czegoś nie zrobił, to...
Chcesz usłyszeć, co zrobisz?
Jeszcze nie! Chodźmy do sklepu.
No dobra.
Biegał pewnie.
No głupiego to wiadomo, ale łatwego.
Nie. Tak, łatwego.
No na pewno łatwiejsze niż kąpanie się w stawie.
Serio, łatwo, łatwa.
W stawie było ciężej, nie?
No ale już normalnie jest.
Słuchaj, twoje wyzwanie jest następujące. Wchodzimy do sklepu, w miarę drogiego sklepu, zaraz wybierzemy ten sklep. Zapełniasz tam cały koszyk, bynajmniej tak, żeby ekspedientka musiała ci poświęcić bardzo dużo czasu. No i na końcu mówisz jej, że nie masz jednak portfela.
I co dalej później?
No i w zasadzie tyle.
I wychodzisz ze sklepu.
Zobaczysz, jaki wstyd będzie przy kasie, jak jej to będziesz mówił.
Czyli co, ma zapełnić cały koszyk?
Cały koszyk.
Ale przecież to jest wstyd jak cholera, nie?
Ale to tak najdroższe rzecz mam brać, tak?
Najlepiej pójdźmy do w sumie jakiejś drogerii.
Wchodzisz do apteki, zapełniasz cały koszyk.
Albo jak możesz, to dwa koszyki, jak najmniejsze rzeczy.
Ale masz mikrofon, żeby go podłączyć?
No mam, jasne. Mikrofon już mam podłączony.
Nie, jeden koszyk, jak najmniejsze rzeczy zapełniasz, tak żeby rachunek przekroczył 1000 zł.
Dobra.
Gdzie tam jeden? Dwa, wiesz, mówię ci.
Tak?
No, dwa będzie lepiej.
To?
To dołożę do tych 2200 zł, będziesz miał 2200 za to wyzwanie.
Dobra, lecisz?
No dobra.
A masz mikrofon włączony?
Jest włączony, będziecie słychać.
Dobra, lecisz.
Chciałby pan 557, 20.
Ile wyszło?
Zgadza się?
O.
Mamy jeszcze te torby za grosik.
O właśnie, mało mam pieniędzy.
Co? Jakby się stanę... A, właśnie to jeszcze bym doliczyła. Chce pan taką torbę jeszcze do tych zapachów?
Tak, poproszę.
Za grosik będzie wtedy, tak?
Tak, dobra, okej.
Dobrze, to w takim razie... O, dwa razy mi się nabiło.
Mniej kasy wziąłem, myślałem, że to...
To ja w takim razie się...
To dziękuję.
Czułeś wstyd?
Poczułem wstyd.
Czujesz?
Chuj, wstyd poczułem, bo 800 zł. I nie miałem tyle, tylko 20 zł w portfelu.
A co już grzebałeś tak w kieszeni, bo chciałeś zapłacić?
No.
Ten ochroniarz cały czas za tobą chodził.
No właśnie wiem.
Ale słuchaj, czułeś aż taki wstyd, że jakbyś miał to 800 zł w kieszeni, to byś zapłacił?
No nie, na takie rzeczy nie.
<laughs>
Ale 800 zł w rachunku, no w sumie sporo.
No dobra, ostatnie zadanie, Marek.
Ostatnie zadanie.
I lecimy dalej, nie?
Chcesz je poznać teraz, czy najpierw rozstawiamy kamery?
No teraz.
No więc tak.
Jakie to jest zadanie?
Fontanna.
Musisz zatańczyć.
To mam wejść, czy co?
Ale my jedziemy do góry, nie?
No wiesz, o co chodzi.
My jedziemy do góry, zostawiamy cię tu, damy ci znak. Masz mikrofon podpięty. Może niech lepiej odepnie po prostu ten mikrofon.
Tak, bez mikrofonu. Mikrofon możesz już dać.
My jedziemy do góry, wchodzisz do fontanny i tańczysz makarenę.
Dobra. Dobra.
Wiesz, jak się makarenę tańczy?
Makarena? No wiem.
I spotykamy się na
Tak, w ten sposób tańczysz sobie.
Wiem. Tak, wiem.
Kilka razy sobie zatańczysz cały utwór i będzie git.
I spotykamy się na parkingu na kolejne zadanie.
Dobra.
O ile w ogóle się uda. Jeżeli się nie uda i złapie cię ochrona, albo ktokolwiek cię złapie, to po prostu przelew idzie na twoje konto. Już się po prostu nie spotykamy, tak?
Dobra, nie ma sprawy.
Ty zrobi to, Marek zrobi to. Patrz, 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 robi to, robi to, robi to, robi to, robi to, zrobi to.
O,
Ty to widzisz? Przejdzie czy nie przejdzie? Zrobi? Nie zrobi, nie?
nie zrobi, nie zrobi. Ale nie ściga go żadna ochrona.
<laughs> Nie, bo nie mam pojęcia, bo nie zrobił zadania.
Czemu on nie idzie do góry, tylko ucieka od nas?
Myślałem, że przejdzie.
A kurde, ile było? 3000 za to zadanie, tak?
No tak.
Czyli całkiem spora sumka pieniędzy.
Ale myślałem, że to zrobi. Serio, już myślałem, że to zrobi. Przysięgam ci.
Możemy mu dać drugą szansę, tylko... Ty.
Co?
Słyszysz to?
No.
Jakby alarm się włączył. W sumie jak on wchodził, to się...
Chyba...
To coś zapiczało.
Nie wiem, może go złapali. Ale czemu on nie poszedł do góry?
No nie wiem, właśnie też się martwię od niego.
Masz numer konta w razie czego, żeby mu przesłać?
No mam numer konta, mam numer telefonu. To najpierw bym go w sumie znalazł. Tak zostawić go? No szukamy go, tak?
Ty wrócił, pa, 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 wrócił. Wrócił, pa, wrócił, no.
Robi to?
Wrócił drugi raz. <laughs> Zrobi to czy nie? No let's go, dawaj, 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 zrobi to czy nie? Zrobi to czy nie, jak myślisz? Stoi i czeka. <laughs> No dawaj. Patrz, ochrona idzie. Ochroniarz idzie, ochroniarz idzie, ochroniarz idzie, ochroniarz idzie. Patrz, ucieka. Nie zrobi tego. Poddał się. Pa, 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 idzie za nim, idzie za nim. Widzisz? <laughs> Nie zrobi tego, nie zrobi tego. Ochroniarz go goni.
Jakby zrobił to przy ochroniarzu, to bym podwoił stawkę.
Nie, ale patrz, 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 patrz. Nie, nie zrobi. Ochroniarz poszedł za nim. Myślę, że już jest po akcji, nie? Myślę, że jest po akcji.
A to jest jedyna fontanna.
A miał drugie podejście.
Mógł drugie podejście szybko zrobić, zgarnąć pieniądze. A tak to ile wygrywa? Coś koło 8?
Nie wiem, ile było na gwarantowanym, będziemy musieli sprawdzić.
7, 7, 8. Walić te gwarantowane. Chłopak się przynajmniej starał, podjął drugą próbę. No i jestem zadowolony. Oby więcej takich było.
Ale wiesz, że jeszcze było kilka zadań. Wiesz, ile kasy mógł zgarnąć.
No, mógł odjechać stąd samochodem nowiutkim z salonu. Na leasing. Nie no, mógłby za gotówkę kupić. Kolega wrócił. Co się stało?
No i ochroniarze mnie gonili.
Ale dlaczego nie wszedłeś tam do końca? Bo wszyscy są ciekawi.
No, nie mogłem, no, bo jakieś gówna były i no, takie, że woda leciała w dół.
No, jakie gówno? No, ale co, prąd cię kopnął, czy co?
I tak.
Ale mocno cię prąd...
No, tak głowę trochę, aż dalej czuję. No i trochę, no...
Ale widzę, że taki jesteś jakiś zamotany. To co, przeszło to przez ciebie prąd, tak? Jakieś urządzenie elektryczne rozwaliłeś.
No. Takie, no takie dziwnie było uczucie.
<laughs> No to już wiemy, dlaczego kolega nie zaliczył zadania w każdym razie.
Mega, mega. No. No, niestety, niestety.
W każdym razie już się z nim rozliczyliśmy.
Pieniążki są na twoim koncie, a jeżeli masz w innym banku, to będą jutro po południu.
Kolega zadowolony, także... No także cóż, jeżeli jesteście chętni, to zgłaszajcie się.
Bardzo.
No i będą nowe zadania. Do zobaczenia Państwu.